Hej, hej, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku ze Skywalker Sagi. W tym odcinku zaczynamy kolejne czyste lądowanie Zgłoś się do Rady Jedi. Gramy aktualnie Anakinem. Gdzie my się tutaj mamy udać? Tutaj do taksówki chyba trzeba, co? Dobra, po prostu pójdę za strzałką i tyle. Też czasami rozmyślam, gdzie, co i jak trzeba się udać, ale chyba po prostu nie ma to znaczenia. Do pierwszej lepszej taksówy.
Potrzebny kurs na drugą półkulę? Daj wytknąć temu, co masz za nogi i wskakuj do taksówki.
Do świątyni Jedi. Fajnie, że to właśnie podświetla, bo jakbyśmy mieli to wszystko rozkminiać, oj, byłoby dużo łażenia i kombinowania.
Bezpiecznej podróży!
A tak to hop siup się uda. No, dobra. Patrzcie, jak z daleka sięga mi te wszystkie monety. To akurat jest fajny właśnie skill. Że tak powiem, w stronę słońca. Uuu, jaki posąg Jedi. Ej, w sumie mamy już milion klocków.
Możemy zatem rozpocząć spotkanie Rady Jedi?
No myślę, że tak. Kontynuujmy.
Przyjmujemy cię, ale nie otrzymujesz tytułu mistrza.
Co? Jak można należeć do Rady i nie być mistrzem?
Usiądź, młody Skywalkerze.
Młody i gniewny.
Rada życzy sobie, żebyś meldował o wszystkim, co robi kanclerz. Chcemy wiedzieć, co planuje.
Rozumiem.
Zbadaliśmy wszystkie układy w Republice, ale po generale Grievousie ślad zaginął.
Na zewnętrznych rubieżach ukrywa się.
Mistrz Kenobi poleci.
<laughs> Się zdziwił w ogóle.
A co z atakiem droidów na Wookiech?
Yoda wraz z batalionem klonów wesprze Wookiech na Kashyyyku. Niech moc będzie z nami.
Mistrz Yoda sądzi, że generał Grievous ukrywa się gdzieś na zewnętrznych rubieżach. Znaleźć generała Grievousa. Najpierw polecimy na planetę Utapau. Tam zatankujemy i zaplanujemy poszukiwania.
Zrozumiałem.
No to już się robi. Nie trzeba tutaj mnie bardziej przekonywać, żeby po prostu iść tam, gdzie trzeba.
<laughs> Ze mną zawsze podwózka gdzie trzeba.
Ten, co zawsze gada. NPC-ty też mają to do siebie, że mają charakterystyczne swoje powiedzonka. Dzielnica federalna. Dobra. Ciąg dalszy. Utapau. Podróż, wyświetl mapę. Nie no, podróżujmy po prostu. Też oczywiście standardowo spróbuję sobie w przestrzeni Utapau, w przestrzeni kosmicznej, może jakąś asteroidę ubijemy. Mamy miasto Pau i widzę, że jest asteroida. I to Kyber.
Ło, tu mocno poszło. A tu co jest? Pewnie coś trzeba zastrzelić. A to sobie darujemy. Dobra. Wyląduj. Miasto Pał. No, jeszcze mnie tutaj nie było. Tutaj co jest? O, darmowe klocki, zobaczcie na to. Skąd to, za co? No ale w dzisiejszym odcinku zajmijmy się głównie fabułą. Mamy tutaj komitet powitalny. Barbarzyństwo?
Witaj, młody Jedi.
Chciałbym założyć w mieście bazę wypadową do poszukiwań generała Grievousa.
On jest tutaj.
Jak go sprzedał?
10. poziom. Tysiące droidów bojowych.
Wezwij wsparcie.
Ale go sprzedał.
Nie potrwa długo, zanim armie Republiki nas tu znajdą. Wysyłam was do układu Mustafar na zewnętrznych rubieżach. Tam będzie
Ole ma głos.
Dzień dobry.
Chciałeś powiedzieć siema Eniu. <laughs> Co jest?
Twój ruch.
Co? Nie! Co jest grane? You can dance? Generał Grievous. Dobra, dawać! Ja w końcu powalczymy, ale mamy tutaj walki w tych odcinkach, teraz szczególnie. Dawać, dawaj, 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 dawaj. Zablokowano. Jest, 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 jest.
Nic z tego.
O, już teraz trzy tylko ręce. Gdzie on jest? Patrzcie, patrzcie, jak się wspina. Okej.
Zdaje się, że ma wsparcie.
Zrozumiałem.
Nie możemy stracić Grievousa z oczu.
Pięknie, udało się. Poszło. I co ja teraz zrobiłem? Mogę użyć haku? Wow! No i podciął mu nogi. Dobra. O, tam w tle, bo zobaczcie! Jaka akcja się dzieje. Aj, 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 aj. Co to leżącego się nie bije? To wbrew prawdziwym zasadom Jedi. O, ostatnie życie mu zostało. Dawaj, dawaj, dawaj.
Jesteś chłopcem na posyłki, Dooku.
Ale kombo weszło. Razy 9, nie wiem, czy widzieliście. Gdzie on polazł teraz? Dobra, teraz czas na droidy. Dobra, zrobimy ich na raz. Tak się uda? Wow!
Musi być jakiś sposób, żeby go tutaj ściągnąć.
Dobra, już szukamy sposobu. Tu widzę, że jest jakaś przekładka? Nie, co tutaj trzeba? A, dobra, w ten sposób. Zaraz zapełnię sobie pierwszy pasek z monetami. Naciśnij, dobra. Do ten czas jeszcze sobie tutaj ogarnę. Dobra. Klocek Kyber otrzymaliśmy.
Moment, zmieniamy postać. Teraz tutaj trzeba pociągnąć kolejną rzecz. Okej, teraz chyba też znowu Jediem. W sumie chyba obojętnie jaką postacią, ale... No, wziąłem Obi-Wana. Jednak najpewniej się nim czuję. O, tu jest mój gościu. No i dobra, dawaj. Do dzieła. Co on kombinuje? O nie, o nie, tylko nie to. Czy ja tu mam... Easy, easy, easy. No dawaj! No już myślałem, że go mam. Tyle włażenia na darmo. Razy 6. Jakby to w Mortal Kombat powiedziano, finish him! Co jest? Razy 12 poszedł mnożnik. Uuu. Musiałem poczekać na skrypt, bo nic mu totalnie nie robiłem, tak jak mogliście zauważyć. Dobra, jeszcze jedna łapa mu została. Zobaczcie, jak on dziwnie wygląda w ogóle. Dobra. Tu z tymi sobie poradzimy. O, kolejne, weźmiemy ich na raz może. Pyk. Uwielbiam to combo. Czy tutaj też trzeba coś zrobić? Chyba tak.
Ale nie pociągnę nic. Tutaj muszę coś pokombinować. O właśnie, to jest to. Co jeszcze jeden raz? Tutaj. No dawaj, dawaj do góry. Podciągnijmy się tak jak trzeba. Wow. Było blisko. Widzę, jak moje życie po prostu spada. Od razu adrenalina rośnie.
Musimy wywabić Grievousa przy pomocy ostrzału. Cody, możesz wezwać wsparcie?
Powinno się dać wysłać sygnał z tej wieży komunikacyjnej.
Dobra, kolejny pasek zrobiony. Tutaj trzeba wyciąć dziurę. Proszę bardzo. O, jakieś zadanie wykonane. Nie wiem, do czego to służy tutaj. Pewnie kolejna znajdźka. No ale zróbmy sobie chociaż tutaj tą dziurę. Taki kwadracik chyba starczy. Oho.
Jak wyślę sygnał z tej wieży, posiłki ruszą nam z pomocą.
Mam taką nadzieję. Użyjmy tego i co będziemy musieli? Lewo, prawo, góra, dół. Tak jest, góra. Góra. Dół. I prawo. No i dobra.
Jednostki. Potrzebujemy wsparcia ogniowego z lata.
Wow. No raczej nie masz szans z takim działem armatnim jakby.
Mówi o tobie, Cody.
Ciąg dalszy nastąpił. O, idziemy na zewnątrz. Come on! Wow, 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 wow. Czekam na życie. Dobra, mam fulla.
No przecież już nie masz życia, co jest? Ile mam go jeszcze bić? No nie ma prawdziwego Jedi jeszcze, ajajaj. Jaka szkoda. Tyle dosłownie brakowało.
Twój ruch.
Serio, zniszczyliśmy go całego. Kawałek po kawałku odcinamy mu dosłownie wszystko razem z głową.
Co za barbarzyństwo.
Dosłownie.
Komandorze, powiadom wojsko. Niech przejdą na wyższe poziomy.
Oczywiście.
Czas już nadszedł.
Uuu, kolejny koszmar.
Anakin, pomóż!
<laughs> Tak, to muszą zrobić pokój dla Dzidzi.
Zrób to, zrób to, zrób to, zrób to, zrób to, zrób to.
Chciał mnie pan widzieć, kanclerzu.
6:44, ej, też mam tak ustawiony budzik.
Najwyraźniej Rada nie docenia w pełni twych talentów.
Wiem, że istnieją sekrety mocy, których nie chcą mi zdradzić.
Pozwól, że pomogę.
Skąd pan zna tajniki mocy?
Mój mistrz wszystkiego mnie nauczył, także o naturze ciemnej strony.
Ciemnej strony?
Jest w tobie mądrość, Anakinie. Poznaj siłę ciemnej strony. Siłę, aby uratować Padmę.
Powiem o tym wszystkim Radzie Jedi.
O. Poruszył wrażliwy
Mistrzu Windu, poznałem straszliwą prawdę. Kanclerz Palpatine jest lordem Sithów.
temat.
Lordem Sithów?
Będziecie mnie potrzebować, żeby go aresztować.
Wyczuwam w tobie zagubienie, młody Skywalkerze. Poczekaj w komnatach Rady na nasz powrót.
Dali mu książkę i masz, ucz się.
Tak, mistrzu.
Kurczę, brakuje tej satysfakcji, czuję niedosyt. Jeżeli dosłownie tyle po prostu brakowało do 100% monet, żeby być prawdziwym Jedi'em. No zobaczcie, no nie, no nie! Tragedia. Ale jedno wyzwanie się udało zrobić. Mini zestaw chyba jeden, albo w ogóle nie było, to faktycznie. Dobra, to sobie skipnąłem. 4 nowe postacie, albo 5? Nie, 4 były nowe.
Wiedzieliśmy, że nie wolno mu ufać, ale jeśli Skywalker mówi prawdę, to jest jeszcze groźniejszy, niż mogliśmy przewidzieć.
I właśnie tym akcentem kończymy kolejny odcinek ze Skywalker Sagi. Dziękuję bardzo za oglądanie do końca i widzimy się już niebawem. Na razie siemanko i cześć!